Przedstawiamy wpływ działalności P S E na polską gospodarkę, społeczeństwo oraz środowisko naturalne. Zarządzamy pracą krajowego systemu elektroenergetycznego, dbając o jego bezpieczeństwo i ciągłość dostaw energii do wszystkich regionów naszego kraju. Niezależnie od zmieniających się technologii wytwarzania energii, nowych regulacji prawnych oraz intensywnej transformacji energetycznej i sytuacji geopolitycznej, konsekwentnie realizujemy swoje zadania. W obliczu wyzwań wynikających ze zmieniającego się otoczenia i nowych obowiązków nałożonych na operatora systemu przesyłowego, kierunki działań wyznacza strategia naszej firmy, spójna z wizją nowoczesnego rynku energii elektrycznej.
P S E to nie tylko operator systemu przesyłowego, ale również operator informacji rynku energii. Jako O I R E jesteśmy odpowiedzialni za utworzenie systemu informatycznego C I R E, w którym będą przetwarzane dane pomiarowe ze wszystkich liczników energii elektrycznej w Polsce. Dzięki C I R E odbiorcy końcowi otrzymają bezpłatny dostęp do swoich danych pomiarowych, a proces zmiany sprzedawcy energii elektrycznej ulegnie skróceniu do zaledwie jednej doby.
Inwestycje P S E są pozytywnym impulsem dla wielu branż. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wytworzyliśmy dla polskiej gospodarki blisko dwanaście miliardów złotych wartości dodanej. Inwestycje w rozwój krajowej sieci przesyłowej mają na celu zapewnienie niezawodności dostaw energii. Każda nasza inwestycja to nowe możliwości przyłączenia dużych odbiorców i większy potencjał rozwoju lokalnego biznesu. Wszystkie działania prowadzone przez P S E realizowane są z troską o przyrodę i spełniają standardy techniczne, bezpieczeństwa i ochrony środowiska. Szczególny nacisk kładziemy na poszanowanie krajobrazu, terenów chronionych oraz obszarów o szczególnych wartościach przyrodniczych. Projektujemy, budujemy i działamy w taki sposób, aby zwiększyć efektywność energetyczną i redukować ślad węglowy. Odpowiadamy w ten sposób na wyzwania klimatyczne.
Wszystkie inwestycje konsultujemy z otoczeniem społecznym. Aby pogodzić różnorodne oczekiwania, wsłuchujemy się w głos mieszkańców i przedstawicieli samorządów. To pozwala sprawnie przeprowadzić cały proces.
Infrastruktura przesyłowa polskich sieci elektroenergetycznych obecna jest w bardzo wielu gminach w Polsce. Czujemy się sąsiadami lokalnych społeczności, dlatego też proponujemy im program grantowy Wzmocnij swoje otoczenie. Wspieramy inicjatywy lokalne. Największym zainteresowaniem cieszą się te z obszaru środowiska, edukacji oraz zapobiegające wykluczeniom społecznym.
Nieustannie doskonalimy wymagania w zakresie zarządzania zdrowiem, bezpieczeństwem, ochroną środowiska oraz jakości. Realizujemy pracę z wykorzystaniem wiedzy, umiejętności oraz doświadczenia naszych specjalistów po to, by realizować wszystkie inwestycje bezpiecznie.
Najcenniejszym zasobem naszej organizacji są pracownicy. W P S E cenimy wiedzę i doświadczenie. Nieustannie pracujemy nad podnoszeniem stanu wiedzy naszej kadry oraz wyposażaniem pracowników w unikalne umiejętności. Już dziś budujemy przyszłość z myślą o energii dla obecnych i kolejnych pokoleń. Polskie Sieci Elektroenergetyczne. Napełniamy Polskę mocą.